They're back. And he will do anything.
Consistite! Arma deponite! Abite!
Based on a true story.
Panie!
A, kurde, nikt was nie nauczył pukać?
To jest namiot.
To was nie tłumaczy.
About passion and desire.
O co chodzi?
W Rzymie wybuchły zamieszki.
A mnie swędzą plecy. <laughs>
Panie, ludzie domagają się chleba.
A co ja, piekarz jestem?
I igrzysk.
No, igrzyska to im mogę załatwić. Co jak co na imprezach, to ja się znam. <laughs>
Every hero
Musimy wyruszać natychmiast.
Ja nie mogę, ja o 9:00 mam orgię. Obecność obowiązkowa, nie? <laughs>
has their weakness.
Was nie zapraszam.
Panie, jeżeli nie wyruszysz natychmiast, utracisz władzę.
Najgorsze, jak jest się w firmie niezastąpiony. Tak.
A hero will rise.
Ktoś z was to widział? No.
Ósma Płocka Noc Kabaretowa. Kabaretowe Igrzyska. Rzym, jakiego nie znaliście.
Coming soon.